Krzysztof Mądry, zawodnik Juwenii Białystok. Krzysztofie, liczysz medale Olimpiady Młodzieży, które zdobyłeś od początku swoich startów, bo to jest twój trzeci start w tych zawodach?
Tak, nie liczyłem, ale tak wydaje mi się, że zdobyłem na każdym dystansie medal, w każdej sztafecie, czy jest to około suma 10.
Czyli dzisiaj 10. jubileuszowy medal, można powiedzieć. Dzisiaj byłeś najszybszy zarówno na 1500 metrów, jak i na 500 metrów. Który dystans większą trudności sprawił, jeśli idzie o walkę z przeciwnikami?
Trudność? Wydaje mi się, że 1500 metrów, jednak było więcej takiego chaosu. 500 metrów kontrolowałem każdy bieg, czułem się swobodnie. Wydaje mi się, że tam było łatwo.
Startujesz już oczywiście na arenie międzynarodowej. Opowiedz nam troszeczkę na ten temat o tych mistrzostwach świata w Kanadzie między innymi.
Trochę zabrakło w tym roku mi szczęścia, tak mi się wydaje. Trochę głowa jeszcze, nad głową muszę popracować. Mieliśmy piąte miejsce w miksie, więc nie ma także tragedii. Ale mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie o wiele lepiej. Gdzieś zajdę tam do finału, może nawet na jakiś medal chciałbym najbardziej. Byłoby to dla mnie taką wielką motywacją.
Motywacji na pewno nie zabraknie, ale jakbyś miał tak jeszcze dalej wybiec w przyszłość o powiedzmy 3-4 lata, to pewnie gdzieś tam te igrzyska olimpijskie są w sferze twoich marzeń.
Tak, wydaje mi się, że tak jak dla każdego sportowca Igrzyska Olimpijskie najważniejsze zawody w karierze w sumie, więc tak, chciałbym bardzo pojechać na takie igrzyska.
Tego życzymy, startu na igrzyskach i sukcesu na nich.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.